Surowa kara dla Maxa Verstappena. Rzeczywiście przesadził. Sergio Perez w coraz trudniejszej sytuacji, a Ferrari w coraz lepszej. Dziś będzie też o środkowych palcach i o przekleństwach. Zapraszam Was na kolejny ósmy bieg. Partnerem ósmego biegu jest P. Homes. Zbuduj swój wymarzony dom w 3 miesiące. Ofertę znajdziesz w opisie filmu. A na początek jeszcze tylko króciutka informacja właśnie od partnera tego odcinka. Przygotował on specjalną ofertę dla widzów ósmego biegu na hasło Maciej Jermakow. Otrzymacie rabat na projekt typowy z firmy P Homes. Taki projekt otrzymacie za złotówkę. Zapraszam Was do opisu tego filmu. A ja już przechodzę do wydarzeń z Grand Prix miasta Meksyk, bo tak w zasadzie ten wyścig się nazywał. Mnóstwo się znowu działo i mnóstwo działo się pomiędzy Maxem Verstappenem i Lando Norrisem i od tego tematu zaczynam ten odcinek, prosząc Was znowu o komentarze. Czy Max Verstappen otrzymał tę karę słusznie, czy może jednak sędziowie tutaj byli nadwrażliwi i te 20 sekund za te dwa incydenty to było po prostu za dużo. Ciekaw jestem Waszej opinii. Ostatnio naprawdę sporo komentarzy się pojawiło. Serdecznie dzięki za te komentarze, bo to też bardzo dobrze działa po prostu na ten kanał i na zasięgi poszczególnych odcinków. Dla mnie kary były słuszne. Max przekroczył dla mnie tę granicę walki fair, walki sprawiedliwej, walki z jakimś poszanowaniem tego rywala, który jest obok ciebie w zakręcie i który miał prawo do tych zakrętów. Martin Brundle z telewizji Sky fajnie to określił jako sytuację, w której Max jest za dobry na takie akcje. On potrafi się bronić, nie musi sięgać po takie narzędzia. Mam wrażenie, że tak jakby się trochę podgotował w tych sytuacjach Max, jakby za jakąś mgłą po prostu podróżował za wszelką cenę, chcąc pokazać w każdej sytuacji Norrisowi, że jego po prostu wyprzedzić się nie da, a może czasami jednak warto po prostu trochę odpuścić. No i tutaj na tym po prostu Verstappen ostatecznie stracił. Brakowało mu argumentu i sięgnął po takie, które były gdzieś na granicy już lekkiej chuliganki wyścigowej. To nie była jeszcze taka pełna chuliganka, wiecie, z maczetami, kastetami i tak dalej, ale gdzieś tam Max powoli już próbował po takie narzędzia tutaj sięgać. On zawsze ściga się na granicy, tutaj po prostu ją przekroczył. No i to było 10 sekund za te występki, nie 5. Na to na przykład trochę wkurzał się Christian Horner. Lando Norris tydzień temu za to, co działo się w Austin, dostał 5 sekund, a nie 10, a to też było zyskanie przewagi poza torem. No ale tam sędziowie w uzasadnieniu napisali, że są okoliczności łagodzące dla Norrisa, takie, że Max Verstappen był w takiej pozycji w tym zakręcie, że Norris po prostu nie był w stanie się w tym torze też zmieścić i dlatego nie 10, a 5 sekund. Tutaj takich okoliczności łagodzących sędziowie się nie dopatrzyli. No i też jestem ciekawy, jak takie kary wpłyną na to, jak Max będzie dalej walczył, czy to go trochę utemperuje, czy jednak dalej będzie szedł wszystko i znowu takie akcje w takim stylu zobaczymy. Ale no mówię, totalnie się zgadzam z tym, że Verstappen jest za to jest na to za dobry i pokazywał nam w przyszłości, że po co po takie narzędzie po prostu tutaj sięgać. A Christian Horner, broniąc Maxa Verstappena po wyścigu, sięgnął, słuchajcie, po telemetrię. Wyciągnął wydruk z telemetrii po wyścigu na spotkaniu z dziennikarzami, porównywał okrążenia Lando Norrisa, porównywał to okrążenie, na którym doszło do starcia z Verstappenem, z najszybszym kółkiem Norrisa, no i pokazywał, że na tym kółku najszybszym hamował wcześniej niż w tej sytuacji z Maxem Verstappenem. No mówi, no tam jasne, to też różnica w paliwie, ale on by się nie zmieścił w tym zakręcie tak czy inaczej, nawet gdyby tam Verstappena nie było. Obejrzałem jeszcze raz powtórki, przyjrzałem się tej sytuacji, nie zgadzam się z Christianem Hornerem. Lando Norris mógłby się w tym zakręcie, myślę, spokojnie zmieścić, no po prostu zupełnie, <laughs> zupełnie tam na to miejsca nie dostał. No ale Horner dodaje jeszcze, że przez lata było tak, że jeśli zawodnik jest po wewnętrznej, to może dyktować zachowanie w całym zakręcie, może należy do tego powrócić, sugeruje Horner. Klarują się teraz trochę zmienione wytyczne, w zasadzie może niemal nowe wytyczne, jeśli chodzi o to, co można, czego nie można w ściganiu, ale do tego jeszcze przejdę w dalszej części tego odcinka. Wiadomo, Christian Horner robi to, co robi, nie wiem, Zak Brown, co robi Toto Wolff i każdy inny szef w takiej sytuacji broni swojego kierowcę i ja to też zupełnie rozumiem. A sam Max Verstappen wziął to na klatę. Powiedział, że okej, no, zakręt numer 7, tu się z karą zgadzam, kara za zakręt numer 4 trochę jest dla mnie znakiem zapytania, 20 sekund to też jest dużo, ale ja nie będę z tego powodu płakał i nie będę też dzielił się jakoś przesadnie moimi opiniami. Największym dla mnie problemem było to, że po prostu nie miałem tempa wyścigowego. Widać to było znowu na oponach pośrednich i na oponach twardych. I to bardziej Maxa martwiło. Tu akurat szacunek za taką wypowiedź, nie było jakiegoś buńczucznego wykrzykiwania w stronę sędziów po wyścigu. No wiadomo, przez radio to inna sytuacja. Wziął to na klatę i tyle. Ciekawe oczywiście, co powie przy okazji kolejnego wyścigu, bo za kilka dni już będą wypowiedzi przed Grand Prix Brazylii, ale Red Bull zapowiada, że nie będzie tutaj składał prośby o ponowne rozpatrzenie tej sytuacji, tak jak to robił McLaren w przypadku tej sytuacji z Grand Prix Stanów Zjednoczonych. Zresztą tam sędziowie uznali, że nie ma co do tego wracać i sprawa jest zamknięta. Lando Norris z kolei po tym starciu z Verstappenem powiedział, że dla Maxa nie liczy się to, na którym miejscu skończy wyścig, on musi po prostu mnie pokonać i jest w stanie poświęcić swój los, tak jak to zrobił dzisiaj. Chce mieć z nim dobre, ale fair pojedynki. Dziś to nie było czyste fair ściganie. Dostał to, co nad nim już wisiało. Kara tłumaczy się sama, jak spojrzymy na to, jak to wyglądało. Ciekawe też, czy to będzie taki zastrzyk pewności siebie w tych starciach z Verstappenem dla Lando, no bo w końcu wyszedł zwycięsko z takich pojedynków Lando Norris. Być może to trochę na niego pozytywnie wpłynie. Odrobił trochę punktów do Maxa, pokazał, że no nie zawsze musi być tym, który przegrywa i tak jak ostatnio mówiłem, że być może ta pewność siebie trochę Norrisowi spada, że może gdzieś zaczyna tracić nadzieję na tytuł, to tutaj mieliśmy tego walecznego Norrisa i to mi się bardzo podobało, w jaki sposób odpowiedział na to, co właśnie się stało w trakcie i po Grand Prix Stanów Zjednoczonych. No dobra, a ja teraz przechodzę do klasyfikacji generalnych po Grand Prix miasta Meksyk. 47 punktów ma Norris do Verstappena, 10 odrobił w ten weekend, musi odrabiać teraz 12 bodaj średnio na weekend. Trudne to będzie, no ale ta nadzieja, ta szansa cały czas gdzieś tam się tli, jest na horyzoncie. Widzimy, że Ferrari mocno włączyło się do walki w czołówce i to też może tutaj trochę namieszać. No i właśnie poprzez to włączenie się do walki w czołówce Lando Norris ma nad Leclerciem 24 punkty przewagi, więc też tutaj Leclerc jest blisko i kto wie, jak to się potoczy, może wicemistrzem na przykład w tym sezonie będzie Charles Leclerc. Mistrzem myślę, że może to być trochę jednak za trudne dla niego zadanie. A w klasyfikacji konstruktorów 29 punktów do McLarena traci Ferrari, Red Bull już ma 54 do McLarena, 25 do Ferrari. No i tutaj zapowiada nam się na fantastyczną walkę do samego końca pomiędzy włoską ekipą a McLarenem. Naprawdę będzie to, myślę, trwało do samego końca i nie jestem w stanie wskazać, kto z tego pojedynku wyjdzie zwycięsko. No ale jeśli wyjdzie zwycięsko Ferrari, to naprawdę będę musiał się bić mocno w pierś, bo nie wierzyłem jeszcze 2 miesiące temu, jeszcze nawet miesiąc temu, że Ferrari jest w stanie to zrobić, ale formę teraz mają niesamowitą. Warto jeszcze podkreślić Haasa, świetny wyścig, świetny wynik, odjeżdża powoli Wikarbowi, jeśli chodzi o walkę na tych nieco niższych pozycjach. A teraz przechodzę już do wygranych tego wyścigu. Zaczynam od Carlosa Sainza. Świetna jazda od początku tego weekendu, fantastyczne kwalifikacje, dobry akcent na tę końcówkę współpracy z Ferrari. Nie jestem sobie w stanie <laughs> wyobrazić, co musi dziać się w głowie Carlosa, który wie, że ma teraz samochód, którym może walczyć o zwycięstwa, którym można nawet walczyć o tytuł wśród konstruktorów, którym gdyby tak to wyglądało od początku sezonu, Sainz mógłby walczyć o tytuł mistrza świata wśród kierowców. Samochód ten w przyszłym sezonie wiele wskazuje na to, że też może być całkiem mocny, ale Carlos będzie musiał przesiąść się do Williamsa, którym na takie wyniki po prostu nie będzie miał niemal żadnych, żadnych szans. <laughs> Więc to jest naprawdę sytuacja nie do pozazdroszczenia. Świętował Carlos Sainz to zwycięstwo razem z Lando Norrisem, ze swoją rodziną w taki właśnie sposób.
Uniendo los corazones. Ay, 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 ay. Canta y no llores, porque Cantando.
Tak jak Wam mówiłem w jednym z ostatnich odcinków, Lando Norris, jeśli chodzi o padok, jest najlepszym ziomeczkiem Carlosa Sainza właśnie. No i słuchajcie, no Ferrari odżyło. Ferrari do tego świetnego tempa wyścigowego, jakie miało już w Stanach Zjednoczonych, dołożyło tempo kwalifikacyjne. Carlos Sainz też tutaj przyłożył swoją po prostu świetną jazdę w tych kwalifikacjach. Czują się bardzo mocni i Hiszpan mówi, że jeszcze przed tym weekendem mówił, że 5 wyścigów do końca sezonu, my spokojnie 4 z nich możemy wygrać. Katar będzie trudny, ale wszystkie pozostałe są w naszym zasięgu, mówi Sainz. No i zaczyna się to materializować i to jest przepowiednia, w którą w przeciwieństwie do przepowiedni swego czasu Mattii Binotto, który mówił, że hej, dlaczego my nie możemy wygrać wszystkich wyścigów pozostałych do sezonu, no chyba 10 wyścigów, no to w to <laughs> jestem w stanie uwierzyć, bo naprawdę mówiłem ostatnio, że no może się jeszcze coś przydarzyć Ferrari takiego typowo ferraryjskiego, ale na razie wyglądają jak taki bardzo solidny, napompowany dobrą formą zespół i nie widać na razie po prostu w tym momencie niemal żadnych słabych stron przez te ostatnie dwa wyścigi w Ferrari, więc naprawdę jestem pod dużym, dużym wrażeniem. I pod wrażeniem byłem w ten weekend też Lando Norrisa. Okej, to nie były idealne dla niego kwalifikacje, to nie był idealny dla niego wyścig, ale powalczył, włożył buta w te drzwi, które już zatrzaskiwał Max Verstappen, powiedział: hej przyjacielu, ja tu jeszcze jestem, ja tu jeszcze walczę, zaznaczył swoją obecność, odrobił trochę punktów do Verstappena i to wcale nie mało, więc no trudno, żebym go do wygranych za ten weekend nie zaliczał. Haasy to też jest ekipa, którą tutaj trzeba wyróżnić. Kevin Magnussen świetny w kwalifikacjach, Hulkenberg trochę gorszy, ale obaj zawodnicy punktowali w wyścigu. Jestem pod wielkim wrażeniem, jak Ayao Komatsu to wszystko poukładał w tym sezonie. No i jestem też pod wrażeniem, jak Alpine zaczyna troszeczkę łapać tego powietrza. Gasly bardzo dobre kwalifikacje, no i w wyścigu zdobyty punkcik to pierwsze punkty od Grand Prix Holandii. Trochę czasu minęło, ale Alpine zaczyna troszeczkę rzeczywiście nam tutaj wracać do żywych. W czyśćcu umieściłem Charlesa Leclerca, który sam mówił po kwalifikacjach, że jest niezadowolony z tego wyniku, że nie wszystko poukładało się po jego myśli. W wyścigu też było tak, że na początku to tempo było na tyle dobre, że sam Leclerc przyznawał, ja wierzyłem, że mogę ten wyścig wygrać, a później nagle to tempo kompletnie siadło i Norris nie miał większych problemów, żeby z Leclerciem się uporać. Próbowałem znaleźć jakieś takie jednoznaczne wytłumaczenie tego, dlaczego Leclercowi tak ta forma w wyścigu spadła. On sam tłumaczył to tak, że musiał mocno zarządzać różnymi rzeczami w samochodzie, musiał zarządzać między innymi temperaturami i tak wydaje mi się, że nie miałem tempa, żeby pokonać dzisiaj ostatecznie na dystansie całego wyścigu Carlosa. Podejrzewam, coś z ustawieniami poszło nie tak w przypadku Charlesa i nie byli w stanie odblokować tyle tempa, ile w swoim samochodzie miał Carlos Sainz. Tym większe brawa dla Sainza, bo Leclerc to nie jest byle kto, to nie jest byle kto w kwalifikacjach, szczególnie, a Sainz tutaj naprawdę ze świetnej strony w porównaniu do zespołowego kolegi się pokazał. I jak jesteśmy przy Leclercu, to temacik powiązany z tym, za co ostatnio karę prac społecznych dostał Max Verstappen. Chodzi o przeklinanie na konferencji prasowej. Został zapytany po tym wyścigu Leclerc, co sobie pomyślał, gdy stracił kontrolę nad samochodem w ostatnim zakręcie, wyratował to w zasadzie cudem, bo tam ściana była już bardzo blisko. No i Leclerc na to pytanie odpowiedział: no miałem najpierw nadsterowność, później podsterowność, znowu później musiałem walczyć z tym samochodem i pomyślałem sobie o Q i tutaj pada słowo po angielsku na F, po polsku na K i od razu Leclerc się zreflektował i powiedział: o nie, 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 ja nie chcę dołączyć do Maxa i od razu zaczął za to przepraszać. FIA w momencie nagrywania tego filmu zastanawia się, czy dać karę Leclercowi za to wydarzenie, czy nie. Mam wrażenie, że to jest w ogóle jakaś absurdalna sytuacja, że w ogóle oni to rozważają, ale no nie wiem, no ja tamtą sytuację uważałem za absurdalną i tamtą karę dla Verstappena. Mam nadzieję, że nie zostanie za to Leclerc ukarany, no bo to nie było też jakieś celowe, no nie, no w ogóle o czym my tu mamy dyskutować? Ma nie być kary dla Leclerca za coś takiego, nie możemy ich odzierać z emocji, nie możemy im kazać wypowiadać się nagle zupełnie, zupełnie inaczej niż mówią na co dzień. To nie ma żadnego sensu. Do czyśćca wrzuciłem jeszcze, słuchajcie, Liama Lawsona, który no zapisał się, myślę, w pamięci Sergio Pereza po tym wyścigu na dobre i w pamięci meksykańskich kibiców. Podejrzewam, że przyjazd za rok do Meksyku dla Lawsona, jeśli jeszcze by zajął miejsce Pereza, może nie być taki bezproblemowy. Lawson powiedział, że bardzo się zdenerwowałem po tej sytuacji, po tej walce z Perezem. On mnie wypchnął. Nie było to coś, co było moim zdaniem przepisowe, mówi Lawson. No i później, gdy on ostatecznie tego Pereza wyprzedził, to pokazał mu środkowy palec, Liam Lawson. No i musiał przepraszać za to po wyścigu, znaczy musiał, no chyba chciał, przynajmniej wierzę w to, że chciał, przyznał, że no nie, no nie powinienem z tym palcem wyskakiwać, za to przepraszam, to było takie zagrzanie się w danym momencie, ale to nie jest też żadna wymówka. No i wydaje mi się, że <laughs> już się nie lubią i to solidnie z Sergio Perezem, który powiedział, że hej, ja nie mam żadnej relacji z tym człowiekiem, myślę, że sposób, w jaki wszedł do Formuły 1, to nie jest właściwy sposób, on nie ma odpowiedniego podejścia, musi być bardziej skromny wobec innych ludzi. Gdy dwukrotny mistrz świata Fernando Alonso mówił o nim takie rzeczy w ostatni weekend, on go zupełnie zignorował, w sensie Lawson zignorował Alonso. Kiedy wchodzisz do F1, musisz oczywiście być, wiadomo, bardzo głodny sukcesów, ale musisz też mieć sporo respektu dla innych i na torze, i poza torem.
A ja nie lubię takiego gadania, że oj, musisz mieć tutaj szacunek do starych kolegów, którzy już swoje wywalczyli w tym sporcie. Chłop wchodzi, chce się rozbijać łokciami, sami zawodnicy mówią, że hej, musisz być bardzo mocny psychicznie, musisz od razu pokazywać, że jesteś bossem i nie dasz sobie sobą pomiatać. To robi Lawson. Okej, no dobra, ten środkowy palec nie był do końca potrzebny i tego <laughs> można było po prostu uniknąć. No ale już nie przesadzajmy z tym gadaniem, że on musi mieć jakiś nie wiadomo jaki respekt do Fernando Alonso. Też przesadzał trochę w tej walce Lawson, w tej drugiej już, po tym jak go wypchnął Perez, Lawson wracał, to też nie było potrzebne, ale nie przesadzałbym z takim podejściem. W każdym razie Liam, wydaje mi się i też innym kibicom się wydaje, że mógł czekać na jakieś spotkanie na dywaniku u Christiana Hornera. Złapali to jacyś kibice w padoku. Ciekawe, jak ta <laughs> rozmowa wyglądała. I do czyśćca wrzucam jeszcze Franco Colapinto. Tym razem gorszy w kwalifikacjach od Alexa Albona, ale w wyścigu parę fajnych pojedynków było. Wspominam o nim dlatego, bo wiem, jakie budzi emocje, bo wiem, że ma wielu kibiców, także w Polsce, mam wrażenie, że w ogóle na świecie. Nie był to perfekcyjny dla niego weekend, ale jak na jego doświadczenie nie był też słaby. No i to jest gość, który po 4-5 wyścigach ma takie <laughs> opinie w padoku, że pojawiają się plotki, może Red Bull by go rozważył na przyszły sezon, żeby go wziąć z zewnątrz, ale tutaj Helmut Marko mówił, my raczej będziemy jednak bazować na kierowcach ze swojej akademii, ale tak w 100% tego wcale nie wykluczył. Przechodzę teraz do przegranych po tym weekendzie. Max Verstappen, no tutaj chyba już wiele nie muszę dodawać, niepotrzebne te manewry po prostu były tutaj lepsze pozycje do wywalczenia przez Holendra, ale no właśnie nie pomógł mu w tym zespół i nie pomogło mu w tym tempo Red Bulla. Świetne tempo w kwalifikacjach na miękkiej oponie, ale no tego tempa wyścigowego nie było. Ekipa Maxa Verstappena zwraca uwagę, że zabrakło tutaj optymalnego piątku. Ten piątek taki przerywany problemami z silnikiem, to im sporo popsuło, no ale właśnie w wyścigu Verstappen nie był w stanie powalczyć, nie był w stanie odrobić strat do Mercedesów, które nie są jakimiś, teraz nie oszukujmy się, wybitnymi samochodami, więc trudno będzie <laughs> Red Bullowi, jakkolwiek dziwnie to brzmi, trudno będzie im wrócić na drugie miejsce w klasyfikacji konstruktorów, szczególnie że no nie pomaga w tym wszystkim Sergio Perez. Odpadnięcie w Q1, przegapione pole startowe, za to kara, później ta walka z Lawsonem, rozbity w tej walce samochód. Helmut Marko już po kwalifikacjach był dość ostry dla Pereza. No a po wyścigu też w ekipie nie szczędzili słów raczej gorzkich. No i to nas prowadzi do kolejnego już odcinka z serii Co dalej z Sergio Perezem. Wiem, że ten temat się przewijał wielokrotnie na dystansie tego sezonu, no ale wraca znowu. No i trudno, żeby nie wracał, biorąc pod uwagę, co się z Perezem w tym momencie dzieje. Christian Horner skomentował to tak. Zawsze przychodzi taki moment, w którym trzeba podjąć jakieś trudne decyzje. No w tym momencie jesteśmy na trzecim miejscu w klasyfikacji konstruktorów. Jako ekipa musimy po prostu jakby oboma samochodami zdobywać punkty. Taka jest natura po prostu Formuły 1. Pracujemy z Sergio Perezem tak ciężko, jak się da i staramy się go wspierać. Myślę, że robimy wszystko, żeby czuł się dobrze i będziemy tak też robić w Brazylii. No więc jakby na Brazylię Sergio zachowa swoją posadę, tak twierdzi Christian Horner. No ale właśnie, czy może być pewne, że dojedzie do końca sezonu? To nie jest wcale pewne. Czy może być pewne, że pojedzie w przyszłym sezonie? Myślę, że Sergio Perez nie pojedzie w przyszłym sezonie w Red Bullu, ale już mówiłem tak przed letnią przerwą i później tutaj niektórzy mieli do mnie pretensje, że już wysadzałem Sergio na letnią przerwę, a to się nie stało, więc będę ostrożniejszy w tych ocenach, ale to będzie dziwne, jeśli Sergio utrzyma fotel na przyszły rok. Pytanie tylko, kogo za niego wsadzić, no bo w ten weekend ani Tsunoda, ani <laughs> Lawson jakoś też nie zachwycili, więc może czas się rozglądać za kimś spoza rodziny, ale Carlos Sainz już podpisany, nie chcieli Carlosa Sainza obok Maxa Verstappena, a też gdzieś już czytałem artykuły, że trzeba było po prostu sięgnąć po tego Sainza i mielibyście spokój na przyszły sezon. No może ten Colapinto, no ale znowu wsadzanie młodego obok Maxa Verstappena w trudnej sytuacji jest Red Bull, bo mam wrażenie, że brakuje im takiej pewności co do zawodnika, którego mogliby ewentualnie za Sergio Pereza na przyszły sezon wsadzić obok Verstappena właśnie. No to jak już przy rodzinie Red Bulla jesteśmy, to jeszcze zahaczę o Yukiego Tsunodę. Najpierw rozbity samochód w kwalifikacjach i też był rugany <laughs> przez Helmuta Marko, później no ta kraksa na dojeździe do pierwszego zakrętu. Wiadomo, jak to jest na dojeździe do pierwszego zakrętu, nie ma co też tak jednoznacznie stuprocentowo tego Tsunodę jakoś za to młotkować, no ale można było może pojechać troszkę ostrożniej, no nie wiem, w każdym razie Yuki był wyraźnie przybity po tym weekendzie, wie, że nie poprawia swojej sytuacji i też widać troszeczkę innego Yukiego Tsunodę od momentu, gdy w tej rodzinie znowu pojawił się Liam Lawson. Mam wrażenie, że popełnia znowu więcej błędów Japończyk, więc no jakby Red Bull mówi, tak, my go wsadzimy do samochodu Red Bulla po tym sezonie na teście w Abu Zabi, ale bardzo się zdziwię, jeśli Tsunoda by się pojawił nagle w samochodzie Red Bulla w przyszłym sezonie. Dla mnie byłby to duży, duży szok. Do przegranych za ten weekend zaliczam jeszcze Oscara Piastriego. Jasne, nie miał tej samej podłogi co Norris, nie miał tego samego przedniego skrzydła, ale to nie usprawiedliwia odpadania w Q1. Drugi raz z rzędu w kwalifikacjach Australijczyk nie jedzie tak, jak tego od niego oczekuje zespół. Traci McLaren przez to punkty, traci przewagę nad Ferrari. Te punkty wywalczone potencjalnie przez Oscara Piastriego są im bardzo, bardzo potrzebne, więc po prostu na Brazylię Oscar musi się w tych kwalifikacjach obudzić. Obudzić musi się też George Russell, bo zaczął rozbijać wręcz seryjnie samochód Mercedesa, naraża zespół na spore straty i tutaj też no nie mam żadnych wątpliwości, że zaliczam go do przegranych, no bo po prostu generuje koszty i Toto Wolff zaczyna mówić, że to będzie dla nas problem, limity budżetowe. Najpierw kraksa Antonellego na Monce całkiem poważna, później dwie kraksy George'a Russella, kraksa Lewisa Hamiltona. Źle to wygląda w Mercedesie, nie tylko jeśli chodzi o tempo, nie tylko jeśli chodzi o zrozumienie samochodu, ale także właśnie jeśli chodzi o limit budżetowy. No i też dorzucam tutaj jeszcze do przegranych Lewisa Hamiltona, to już tak zbiorczo podejdę do Mercedesa. Sam Hamilton też niezadowolony, szczególnie po kwalifikacjach. Kolejna już chyba 16. porażka z George'em Russellem w tym sezonie. No i mówi Hamilton, ciągle przegrywam, jestem po prostu gorszy w kwalifikacjach w tym sezonie, ale już się do tego przyzwyczaiłem. W ostatnim treningu czułem się dobrze, więc stwierdziliśmy, dobra, niczego nie dotykamy w samochodzie, żeby niczego nie zepsuć, ale troszeczkę zmieniliśmy tylne skrzydło i to zrobiło gigantyczną różnicę, jeśli chodzi o to, jak ten samochód się zachowywał. Mercedes ma dużo do poprawy zdecydowanie, no ale sam Hamilton też mam wrażenie, że nie jest w tej topowej swojej formie w tym sezonie. Trochę jakby już znowu włączył mu się tryb wyczekiwania na przejście do Ferrari, choć w pewnym momencie mam wrażenie, że on się przebudził, gdy ten Mercedes zaczął jeździć lepiej, a teraz tak jakby znowu Hamilton oklapł. Jeszcze przechodzę do dwóch tematów w tym odcinku, a w zasadzie do jednego tematu, no bo kierowcy się spotkali przed rozpoczęciem ścigania na torze w Meksyku, no i spotkali się, żeby podyskutować z przedstawicielami FIA na temat tych kar w Stanach Zjednoczonych, na temat kar w ogóle w tym sezonie, na temat tego, że jest trochę niekonsekwencji, a nawet czasami sporo. Burzliwe to ponoć było spotkanie, trwało godzinę, no i zawodnicy zgodzili się, że trzeba zmiany wprowadzić, że wiedzą, zgadzają się z tym, że nigdy nie będzie perfekcyjnie, że zawsze będą rozmowy, zawsze mogą pojawić się jakieś kłótnie, różne spojrzenia, ale że można to dokładnie jednak pewne sytuacje w tych przepisach opisać. Mają się zmienić między innymi wytyczne dotyczące tego, co mogą robić broniący się zawodnicy, to pokłosie tego, jak się broni w Stanach Zjednoczonych Max Verstappen. Ma się zmienić kwestia limitów toru. No i tutaj kierowcy mówią, po prostu pułapki żwirowe muszą zacząć się pojawiać częściej na większej liczbie torów. Niemieckie media mówią o tym, że ma się zmienić to, że nie będzie miało aż tak dużego znaczenia, który z kierowców jest gdzie na wierzchołku zakrętu i że to nie będzie jednoznaczne z tym, że jeśli jesteś tam na wysokości przedniej osi i gdy atakujesz po zewnętrznej, no to już masz stuprocentowe prawo do tego zakrętu. Miał zwracać na to uwagę Nico Hulkenberg, do którego mają dobre dojścia w niemieckich mediach, wiadomo, który mówił, że to nie ma sensu, bo to zależy od zakrętu, od danej sytuacji, trzeba to rozpatrywać indywidualnie. No i mają rozmawiać teraz w FIA na temat tego, jak to zmienić, mają przedstawić swoje propozycje kierowcom w trakcie Grand Prix Kataru.
Jeśli się kierowcy na to zgodzą, to będzie to wprowadzone na sezon 2025, tak mówią niektóre źródła. Niektóre mówią, że jeszcze może na ostatni wyścig na przykład tego sezonu jeszcze by się też to udało zmienić. No, zobaczymy, co dokładnie w tych zmienionych, nowych wytycznych się pojawi, na co zgodzą się kierowcy. No i o te rozmowy też kierowców był pytany przewodniczący całego Związku Zawodników Jeżdżących w Formule 1, czyli George Russell. No i on zasugerował, że 19 z 20 zawodników zgadzało się co do tego, że trzeba zmienić te wytyczne. No i sam George cieszył się, że to nie fair ściganie zostało ukarane przez sędziów w trakcie Grand Prix Meksyku. No trochę w ukryty sposób, a trochę jednak jawnie, mam wrażenie, wbija szpilkę w Maxa Verstappena George Russell. Max Verstappen przed tym wyścigiem mówił, że jego zdaniem nie należy też przesadzić z liczbą regulacji dotyczących wyprzedzania, że to musi być trochę na takie wyczucie sędziów. To jest bardzo trudna kwestia, więc poczekajmy, co się pojawi w tych wytycznych. Może rzeczywiście będzie lepiej. One przede wszystkim, ja uważam, muszą być też publicznie dostępne, żebyśmy my wiedzieli, o czym w ogóle sędziowie mówią, co biorą pod uwagę w danej sytuacji, nad czym się zastanawiają, no bo tylko wtedy będzie to jeszcze bardziej przejrzyste i może będzie powodowało mniej zamieszania, choć kłótnie, to też będę powtarzał, kłótnie i jakieś wątpliwości co do tych decyzji będą po prostu zawsze. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Na szczęście za kilka dni kolejny wyścig i to ze sprintem. Te sprinty w Brazylii zazwyczaj są świetne, więc czekamy na kolejny weekend, a kolejny odcinek pojawi się w środę albo w czwartek. Dzięki za dziś, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć, cześć.